Francis Hodgson Barnett. Tajemniczy ogród. Powieść dla młodzieży. Tłumaczenie Jadwiga Włodarkiewiczowa. Rozdział 24. Niech się śmieją. Tajemniczy ogród nie był jedynym, w którym pracował Dick. Wokoło domku na wrzosowisku znajdował się kawałek gruntu otoczony niskim wałem ze zwykłych kamieni polnych. Wczesnym rankiem i po słońca zachodzie, i każdego dnia, gdy dla Mary i Kolina bywał niewidoczny, Dick pracował w tym ogródku, sadząc dla swej matki kartofle, kapustę, rzepę, marchew i wszelką włoszczyznę. Dokazywał tam wprost cudów wraz ze swymi stworzonkami, a nigdy, zdawało się, nie bywał zmęczony. W czasie kopania lub pielenia pogwizdywał wesoło albo śpiewał piosenki ludowe. Często rozmawiał z sadzą i kapitanem, a niekiedy ze swym rodzeństwem, które nauczył pomagać sobie. Nigdy nam się tak dobrze nie działo jak teraz, mówiła pani Sowerby. A to tylko dzięki ogródkowi Dika. Jemu wszystko lepiej rośnie. Jego kartofle i kapusta są dwa razy większe niż u innych, a zapach taki mają, aż ślina do ust idzie. Gdy tylko miała wolną chwilkę, lubiła pójść z nim pogawędzić. Po kolacji bywała jeszcze długa, szara godzina do pracy i to stanowiło jej wypoczynek. Siadywała wtedy na niskim wale z kamieni, przyglądała się i słuchała opowiadania z całego dnia. Lubiła te chwile. W ogródku ich były nie tylko warzywa. Dick kupował paczuszki nasion kwiatów i posiał pomiędzy krzakami agrestu, a nawet między kapustą i na rabatach śliczne, cudnie pachnące kwiatuszki jak rezedę, goździki, bratki i te roślinki, których nasiona mógł zbierać, lub te, których korzenie co roku na wiosnę nowe wypuszczały kiełki niski wał kamienny był jedną z ładniejszych rzeczy w yorkshire ponieważ dick w każdym zagłębieniu między kamieniami posadził na parstnicę paprocie rzeżuchę które rozrosły się ślicznie i tylko tu i ówdzie odsłaniały surowy kamień niech tylko każdy robi tak żeby im było dobrze żeby mogły rosnąć mawiał a i te kwiatki będą z nim w przyjaźni na pewno one tak samo jak zwierzątka: jak im się chce pić, trzeba je napoić, jak są głodne, trzeba je odżywić. One tak samo pragną żyć jak my. Gdyby powiędły, to czułbym, żem był zły i bez serca dla nich. O takiej to szarej godzinie wysłuchiwała pani Sowerby opowieści o tym, co się działo w Manor. Najpierw dowiedziała się tylko, że panicz nabrał ochoty wyjść do ogrodu z panną Mery i że to dobrze wpływało na jego zdrowie. Lecz wkrótce potem postanowiły dzieci dopuścić do tajemnicy matkę Dika. Nie wątpili ani na chwilę, że tej można zaufać na pewno. Więc też pewnego cichego wiosennego wieczoru Dick opowiedział jej całą historię z wszystkimi sensacyjnymi szczegółami o pogrzebanym kluczu i gilu i o szarej mgle, która zdawała się martwotą i o tajemnicy, której panna Mary nie chciała nikomu powierzyć. Opowiadał o tym, jak przyszedł, w jaki sposób mu opowiedziała o ogrodzie wątpliwości co do pani Czakolina i ostatecznie całą historię wprowadzenia go do ukrytego państwa w związku z wypadkiem z Benem Weatherstaff. Jego oburzona twarz, zaglądająca przez mur i nagle rozbudzona siła panicza, wszystko to kilka razy wywoływało na przemian rumieńce lub bladość na śliczną twarz pani Sowerby. Jak boga kocham, wołała. Jak to dobrze, że ta mała panienka przyjechała do Mizeltwate. Było to zarówno dobre dla niej, jak zbawienne dla niego. Więc stał na nogach, a my tu wszyscy myśleliśmy, że to biedactwo niespełna rozumu i połamane i krzywe na wszystkie strony. Zadawała mnóstwo pytań, a niebieskie jej oczy pełne były zamyślenia. Cóż oni tam mówią we dworze, że taki teraz zdrów i wesół i nie narzeka, nie jęczy? Pytała. Oni już sami nie wiedzą, co myśleć odparł Dick. Każdziuchnego dnia inaczej panicz wygląda. Twarz mu się wypełnia i już nie jest taka ostra, a bladość znikła jak kamfora. Ale zawsze przecież musi trochę narzekać. Ale zawsze musi przecież trochę narzekać dodał z bardzo ubawioną miną. Czemuż to na miłosierdzie Boskie? pytała pani Sowerby. Dick chytrze się uśmiechnął. Umyślnie tak narzeka, żeby nie odgadli co się tam dzieje Gdyby doktor wiedział, że mu dobrze i że może stanąć o własnej sile To by napisał o tym dojaśnie pana A panicz znów sam chce te tajemnice ojcu powiedzieć Będzie teraz czary robił co dzień ze swoimi nogami Dopóki ojciec jego nie wróci A potem wejdzie do jego pokoju i pokaże, że jest silny i prosty jak wszyscy chłopcy ale i panicz, i panna Mary myślą, że najlepiej będzie trochę pokaprysić, pokrzyczeć, narzekać od czasu do czasu, żeby ludzie nie mogli niczego przewąchać. Pani Sowerby serdecznie i szczerze śmiała się, zanim jeszcze ostatnie zdanie wypowiedział. Oj, ci się dopiero dobrze bawią, rzekła. Chręczę za to. Zagrają doskonale komedię, a dzieci niczego tak nie lubią, jak grać komedię. No, opowiadaj mi jeszcze o nich moje dziecko. Dick przestał grabić, przysiadł na piętach i zaczął opowiadać. Oczy miał wesołości i roześmiania pełne. Panicza znosi się w krześle za każdym razem, gdy wychodzi, objaśniał. A on gniewa się na służącego Jana, że go nie wiezie dosyć uważnie. Taki się robi bezsilny, o ile tylko może, a głowy nigdy nie podnosi. Dopiero jak już sami zupełnie jesteśmy, a piszczy, a narzeka, gdy go w tym fotelu sadowią, i pani czy pan na Mary tak się bawią. A jak on narzeka i skarży się, to panienka mówi: biedny kolin, czy cię tak bardzo boli? Mój Boże, taki strasznie słaby, biedny kolin. Tylko w tym bieda, że się czasem ledwo wstrzymać mogę, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Jak już potem bezpiecznie jesteśmy w ogrodzie, to się aż duszę ze śmiechu Nieraz muszą głowy chować w poduszki panicza, żeby ich ogrodnicy nie usłyszeli, jeżeli przypadkiem są w ogrodzie. Im więcej się śmieją, tym lepiej dla nich, rzekła pani Sowerby, sama się śmiejąc. Zdrowy śmiech jest dla dziecka zdrowszy niż branie pigułek i leków co dzień. Tych dwoje to na pewno wyzdrowieje i utyje. Oni już przytyli, rzekł Dick. Tacy są głodni ciągle, że nie wiedzą, jakby zrobić, żeby dostać więcej jeść, żeby się nikt nie domyślił. Panicz mówi, że jak pośle po więcej jedzenia, to wcale już wierzyć nie będą chcieli, że jest kaleką. Panna Mary znów mówi, że paniczowi odda swoją część, ale on powiada, że jak panienka będzie głodna, to schudnie, a oni muszą utyć oboje równocześnie. Pani Sowerby tak serdecznie się śmiała, słysząc o tych trudnościach, że tylko kiwała się naprzód i w tył w swej modrej sukni, a Dickiej jej wtulował. Powiem ci coś, synku – rzekła pani Sowerby, gdy się uspokoiła. – Mam już sposób, jakby mu pomóc. Gdy rano do nich pójdziesz, to im zaniesiesz koneweczkę świeżego, dobrego mleka i upiekę im chleba wiejskiego albo bułeczek z porzeczkami. Takich, jak to wy lubicie. Nic nie jest takie dobre jak świeże mleko i chleb. Potem zaspokoić będą mogli swój apetyt w ogrodzie, a to, co zjedzą w domu, to już będzie takim dodatkiem. — Oj, Matuś! — mówił Dick z uwielbieniem. — Dziw jakaś ty mądra. Zawsze Matusia radę na wszystko wynajdzie. Wczoraj to byli w wielkim ambarasie. Nie wiedzieli zupełnie, co zrobić. Jak wytrzymać, żeby nie zażądać więcej jedzenia. Takie mieli pustki w żołądku. Oboje prędko rosną i oboje prędko wracają do sił i zdrowia. Takie dzieci to jak młode wilczki, a pożywienie to dla nich krew i ciało, mówiła pani Sowerby. Potem uśmiech Dika okrasił jej usta. Oj, ale to się naużywają! dodała. I słuszność miała ta dobra, zacna matka, a nigdy nie miała większej jak wtedy, gdy powiedziała, że chętnie będą grali komedię. Dla Kolina i Mary było to źródłem ekscytującej rozrywki. Myśl uchronienia się przed podejrzeniami poddała im bezwiednie najpierw zdumiona pielęgniarka, później doktor Craven. Apetyt się ogromnie paniczowi poprawił, rzekła dnia pewnego. Dawniej nic panicz nie jadał i nie lubił potraw. Teraz wszystkie lubię, odparł Colin potem zaś widząc pielęgniarkę przyglądającą mu się z ciekawością przypomniał sobie nagle że może nie powinien wyglądać na zbyt zdrowego w każdym razie rzadziej bywa że mi coś nie smakuje to skutek świeżego powietrza być może powtórzyła pielęgniarka nieufnie ale muszę pomówić o tym z doktorem craivenem jak ona na ciebie patrzyła rzekła mary gdy tamta wyszła z pokoju jakby myślała sobie, że jest w tym coś, co należy zbadać Nie chcę, by robiła jakieś dochodzenia, rzekł Colin Jeszcze nikt się niczego nie może domyślać Gdy tego rana przybył doktor Craven, wydawał się również ogromnie zdziwiony Ku niezadowoleniu Colina zadawał mu mnóstwo pytań Dużo bardzo przebywasz w ogrodzie? badał Gdzie zwykle chodzisz? Colin przybrał swój zwykły wyraz twarzy z zupełnej obojętności na sądy ludzkie. Nie chcę, żeby ktokolwiek bądź wiedział, dokąd się udajemy, odparł. Chodzę tam, gdzie mi się podoba. Wszyscy otrzymali rozkaz, żeby mi w drogę nie wchodzili. Nie chcę, żeby mi się przyglądali. Dobrze pan o tym wie. Zdaje się, że cały dzień przebywasz na dworze, ale ci to chyba nie szkodzi, przeciwnie nawet. Pielęgniarka twierdzi, że teraz jadasz więcej niż jadłeś kiedykolwiek. A może, zaczął Colin natchniony nowym pomysłem, a może to apetyt nienaturalny? Wątpię, bo pożywienie ci służy, rzekł doktor Craven. Nabierać zaczynasz ciała i cele masz zdrowszą. A może, może ja puchnę i mam gorączkę, rzekł Colin przybierając smutną, stroskaną minę. Ludzie skazani na śmierć bywają nieraz różni doktor Craven głową potrząsnął. Trzymał dłoń Kolina, odchylił rękaw i ujął go za ramię. Wcale nie masz gorączki, rzekł zamyślony. A ciało takie, jak twoje obecnie oznacza zdrowie. Jeśli się tak utrzymamy, mój chłopcze, to nie ma co myśleć o śmierci. Ojciec twój będzie ogromnie szczęśliwy, gdy usłyszy o tak znacznym polepszeniu. Nie chcę, żeby usłyszał. Wściekle wybuchnął Colin. Potem będzie jeszcze gorzej się martwił, jeśli mi się znów pogorszy. A mnie gorzej będzie już dziś w nocy. Będę miał napad z gorączką. Zdaje mi się, że już się zaczyna. Nie chcę, żebyście pisali do tatusia. Nie chcę, nie chcę. Pan mnie irytuje, choć wie, że mi to szkodzi. Już mi się zaczyna robić gorąco. Nie cierpię, żeby o mnie mówili i żeby o mnie pisali tak samo jak znieść, nie mogę, by na mnie patrzano. Cicho, cicho, chłopcze, kochany uspokajał go doktor Craven Nic się pisać nie będzie bez twego pozwolenia Za nadto wszystko bierzesz do serca nie możesz psuć tego co się dobrego zrobiło Nie mówił już więcej o liście do pana Cravena a pielęgniarkę ostrzegł na uboczu by nawet o możliwości listu nie wspomniała Chłopcu jest bez porównania lepiej mówił Zmiana na dobre w jego zdrowiu jest wprost anormalna, lecz teraz z własnej nieprzymuszonej woli robi to, do czego nie mogliśmy go zmusić żadną siłą. Jednakże wciąż jeszcze łatwo się podnieca, więc nie trzeba mówić nic, co by go irytowało. Mary i Colin przerazili się nie na żarty i rozmawiali lękliwie. Od tej chwili poczęło się ich granie komedii. Wiesz, zdaje mi się, że będę zmuszony mieć napad. Mówił kolin z żalem. Nie pragnę go mieć, a czuję się teraz zbyt dobrze, by się móc wprowadzać w taki porządny. Kto wie, czy mi się w ogóle uda dostać, ataku? Gardło nigdy mi się teraz nie ściska, a rozmyślam tylko o rzeczach ładnych i miłych, nie o straszliwych. Ale jeśli zaczną znów gadać o pisaniu do ojca, to będzie trzeba jednak coś wymyślić postanowił sobie mniej jadać. Lecz niestety. Wykonanie tego świetnego pomysłu okazało się nader trudne wobec tego, że budził się co rano z wilczym apetytem. Stół zaś przy Sofie, zastawiony bywał śniadaniem składającym się z chleba domowego pieczenia, masła świeżego, ślicznych białych jajek, marmolady i bitej śmietany. Mary jadała z nim razem, a gdy znaleźli się przy stole, zwłaszcza gdy woń gorącej szynki wydobywała się z pod srebrnej pokrywy, wtedy, ho, wtedy z rozpaczą spoglądali sobie w oczy. Wiesz, zdaje mi się, że dzisiaj to jeszcze wszystko sobie zjemy, mawiał zwykle w końcu Kolin. Za to odeślemy do kuchni trochę z drugiego śniadania i cośkolwiek z obiadu. Lecz niestety, nigdy im się to jakoś nie udawało, a do czysta wyjedzone półmiski wywoływały komentarze w kredensie. Życzyłbym sobie bardzo, mawiał też Kolin, by plastereczki szynki były trochę grubsze. Taka porcyjka na każde z nas to stanowczo za mało. Właściwie to dosyć dla kogoś, co ma umrzeć niedługo, odpowiadała Mary. Ale nie wystarcza to dla kogoś, kto ma żyć. Czasem to bym pewnie ze trzy takie porcje zjadła, gdy przez okno to cudne powietrze napływa i zapach od wrzosowiska idzie. Tego rana, gdy Dick po dwugodzinnej wspólnej zabawie poszedł za wielki krzak różany i wyniósł stamtąd dwa blaszane naczynia, z których jedno było napełnione świeżym mlekiem, a w drugim znajdowały się świeże bułeczki z porzeczkami zawinięte w czystą serwetę, zawinięte tak starannie, że jeszcze były gorące, było okrzyków radości co niemiara. Jak też poczciwie ze strony pani Sowerby, że o nich pomyślała, jaka to musi być dobra i żądna kobieta! Jakież te bułeczki były wyborne, a co za mleko znakomite! Czary są w niej zarówno jak w Diku, mówił Colin, i one nasuwają jej pomysły dobre, jak robić rzeczy ładne. Ona stanowczo czaruje. Powiedz matce, Diku, że jesteśmy jej wdzięczni. Ogromnie wdzięczni. Colin lubił używać wyrażeń jak dorośli, miał w tym pewne upodobanie, a miał je do tego stopnia, że chciał się jeszcze lepiej wyrazić. Powiedz matce, że wzruszeni jesteśmy jej dobrocią i niewymownie wdzięczni. Potem zaś, zapominając o swej powadze, dopadł do baniek i począł opychać się bułeczkami i mleko pił chciwie wielkimi łykami, po prostu tak, jakby robił każdy mały, głodny chłopczyk, który się wyhasał do woli i wybiegał na świeżym powietrzu. A był już od dwóch godzin po śniadaniu. To dało początek całemu szeregowi miłych wydarzeń. Przede wszystkim od razu doszli do przekonania, że pani Sowerby, zmuszona myśleć co dzień o nakarmieniu czternastu istot, nie może żywić jeszcze ich dwoje bez uszczerbku dla siebie poprosili ją zatem, by na cel ten pozwoliła sobie przysyłać ich zaoszczędzone szylingi. Dick uczynił nadzwyczajne odkrycie, a mianowicie, że w lesie, tam gdzie go Mary po raz pierwszy ujrzała przygrywającego zwierzątkom na fujarce, znajdowała się głęboka, a niewielka jama, z której mogliby zrobić doskonały piecyk i piec kartofle i jaja. Pieczone jaja były nieznanym, a wykwintnym przysmakiem zaśpieczone, ogromne, gorące kartofle z solą i świeżym masłem były potrawą godną króla lasów. Poza tym można się było znakomicie nimi najeść. Mogli sobie nakupić jaj i kartofli, ile dusza raczyła i najeść się za wszystkie czasy, a nie mieli uczucia, że krzywdzą kogokolwiek w domku na wrzosowisku. Każdego pogodnego poranka mistyczne zgromadzenie odprawiało czary pod drzewem śliwkowym, którego baldachim coraz gęstniał wobec rozrastających się listków po krótkich dniach kwitnienia. Po ceremonii, Colin zaczynał swe ćwiczenia chodzenia, potem zaś w ciągu dnia przedsiębrał je po kilkakroć. Co dnia nabierał więcej sił, co dzień z większą łatwością mógł chodzić i coraz dalej. I co dnia wzmagała się jego wiara w czary, i nic w tym dziwnego. Próbował jednego ćwiczenia po drugim, w miarę jak mu przybywało sił. Dick zaś coraz nowych uczył go rzeczy. Wczoraj, mówił pewnego rana po dniu nieobecności, poszedłem do Twate z interesem matki i około oberży pod niebieską krową widziałem Boba Howard. To najsilniejszy człowiek z naszej okolicy. Jest pierwszym atletą, a skacze wyżej niż ktokolwiek bądź i rzucać umie najlepiej młotem. Jednego roku to na różne ćwiczenia sportowe poszedł do Szkocji. Mnie znał, jakem jeszcze był całkiem mały, a że jest przyjacielski, więc go zapytałem o kilka rzeczy. Nazywają go tu wszyscy atletą, a ja sobie pomyślałem o was, paniczu i mówię mu, jak ty robisz, Bob, że masz takie silne i twarde muskuły? Co robisz, jakie specjalne ćwiczenia? Czy robisz jakie specjalne ćwiczenia? A on mówi Ano, naturalnie żem robił. Był tu raz w Tweed taki jeden siłacz, co sztuki pokazywał, i on mnie nauczył, jak wyrabiać sobie ręce, nogi i muskuły w całym ciele. A ja mówię, czy delikatny chłopiec mógłby się też wzmocnić? A on się roześmiał i mówi, Czy to ty niby masz być ten delikatny chłopiec? A ja mówię. Nie, ale znam jednego młodego panicza, który przychodzić zaczyna do zdrowia po długiej chorobie i chciałbym znać twoje sposoby, żeby i jego nauczyć. Nie mówiłem mu nazwiska, a on się też nie pytał. Mówiłem już, że to poczciwy chłopak. Wstał, pokazał mi niektóre ćwiczenia, a ja je powtarzałem, ażem się ich na pamięć nauczył. Colin pochłaniał każde słowo. I możesz mi pokazać? Wołał. Czy byłbyś taki dobry? No ma się rozumieć, odparł Dick, powstając z miejsca. Ale on mówił, że najpierw trzeba wolno robić i uważać na siebie, żeby się nie zmęczyć. Trzeba niekiedy wypoczywać i głęboko oddychać i nie męczyć się. Będę ostrożny, rzekł Colin. Tylko mi pokaż, pokaż, Diku, jesteś najczarowniejszy chłopiec na świecie. Dick stanął na trawniku i wykonał starannie szereg ćwiczeń muskułów. Colin przyglądał mu się z rosnącym zajęciem. Siedząc mógł wykonywać niektóre ruchy, potem ostrożnie wykonał kilka stojąc. Mary ich naśladowała. Sadza, przyglądająca im się ciekawie, była ogromnie podniecona, zleciała ze swojej gałęzi, skakała dookoła niestrudzenie, nie mogąc naśladować ruchów dzieci. Od tej pory ćwiczenia owe, zarówno jak czary, stanowiły obowiązek dnia. Colin i Mary wprawiali się coraz bardziej i taki im to dawało apetyt, że byliby zgubieni, gdyby nie koszyk, stawiany co dnia przez dika za krzewami. Tymczasem piecyk w lesie w połączeniu z poczciwą pamięcią pani Sowerby, tak były wystarczające, że pani Medlock, pielęgniarka i doktor Craven w głowę zachodzili ze zdumienia. Można zaiste nie ruszyć śniadania i zdawać się lekceważyć zupełnie obiad, gdy się jest najedzonym aż po uszy pieczonymi jajami i kartoflami i mlekiem świeżym i plackami owsianymi i bułkami i miodem i bitą śmietaną. Tyle jedzą co nic, mówiła pielęgniarka. Umrą z głodu, jeśli im się nie zdoła wytłumaczyć, że muszą przecież przyjmować trochę pokarmu. A jednak niech pani spojrzy jak wyglądają. Spojrzyj. Zawołała z pogardą najwyższą pani Medlock Oj, już mnie te bębny na śmierć zamęczyły. Toć to doprawdy para młodych diabłów. Jednego dnia suknie im zaciasne, a drugiego nosem kręcą na najlepsze potrawy, jakie kucharz wymyślić potrafi. Ani na ząb nie spróbowali tej młodej perliczki, takiej wybornej. I biedna gospodyni wynalazła dla nich nowy budyń. To go odesłali nietknięty do kuchni. Aż się biedaczka popłakała boi się okropnie że na nią wina spadnie jak się na śmierć zagłodzą Doktor Craven przyjechał i przyglądał się kolinowi długo i uważnie Miał twarz bardzo znękaną gdy pielęgniarka z nim rozmawiała i pokazywała mu nietknięte niemal śniadanie które umyślnie schowałaby mu je pokazać Lecz znękany był bardziej jeszcze gdy usiadł przy kolinie i począł mu się przyglądać był zmuszony z powodu interesu wyjechać do Londynu i dwa tygodnie pamię... i dwa tygodnie pacjenta swego nie widział. Młodzi nabierają sił bardzo prędko. Woskowa bladość ustąpiła na twarzy kolina miejsca ciepłym tonom różowym. Piękne jego oczy jasno teraz na świat patrzały, a doły w policzkach i na skroniach wypełniły się, śladu po sobie nie zostawiając. Ciężkie, ciemne loki opadające na czoło stały się jedwabiste i jakby życia pełne. Usta mu wypełniały i nabrały koloru zdrowego. Naprawdę trudno było uwierzyć, by to miał być ów inwalida na śmierć skazany. Doktor Craven ujął go pod brodę i przyglądał mu się z uwagą. Bardzo się martwię, że nic teraz nie jesz, mówił. To niedobrze. Wszystko, co się dobrego stało, znów pójdzie na marne, a wydobrzałeś w niepojęty sposób. Taki śmiał dobry apetyt jeszcze niedawno. Przecież mówiłem panu, że to apetyt nienaturalny odparł Colin. Mary siedziała na krześle obok nich i nagle wydała dźwięk ogromnie dziwny, który usiłowała tak gwałtownie stłumić, że dostała czkawki. Co się stało? rzekł doktor Craven, odwracając się ku niej. Mary spoważniała. Było to coś pomiędzy kichnięciem a kaszlem, odparła z obrażoną godnością. I to mi się dostało do gardła. Ale, mówiła później do kolina, trudno, nie mogłam się powstrzymać. Tak parsknęłam, bo sobie zupełnie nagle przypomniałam, jak zabawnie wyglądałeś z tym ogromnym kartoflem w ustach, jaką miałeś wtedy twarz wypchaną, jak gryzłeś kromkę z szynką. – Czy jest jakakolwiek możliwość, że te dzieci potajemnie gdzie dostają jeść? – pytał doktor Craven panią Medlock. – Żadnej możliwości nie ma, chyba żeby sobie wykopali co lub z drzewek zerwali – odparła pani Medlock. – Cały Boży dzień siedzą na dworze, a to tylko we dwoje ciągle. A gdyby chcieli co innego niż to, co dostają, to by im się przecież zaraz dało. – Więc dobrze – rzekł doktor Craven. O ile niejedzenie im tak służy To nie ma się czym trapić Przecież to inny chłopak teraz I panienka to samo Odparła pani Medlock. Wszak to całkiem ładne dziecko Odkąd utyła i straciła ten cierpki niemiły wyraz twarzy Włosy jej urosły Zgrubiały I taką macerę zdrową Takie to było ponure i niepoczciwe A teraz oboje z paniczem Śmieją się jak wariaty Może z tego tak tyją Może z tego odparł doktor Kleiven. Niech się śmieją. Hej, Lysku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.